Uważam, że generalnie rankingi są potrzebne, dlatego że one motywują do dalszego działania, jak również pokazują, w którym miejscu jesteśmy w porównaniu do innych gmin. Oczywiście każde, wszystkie rankingi w jakiś sposób mogą być obarczone pewnymi, nazwijmy to, nieścisłościami, ale generalnie w mojej ocenie są one potrzebne i trudno sobie wyobrazić dzisiaj funkcjonowanie lokalnych samorządów bez rankingów. Nie wiem, pewnie wszyscy to odpowiedzieli, że są zaskoczeni. Ja powiem, że może to zabrzmi tak trochę, mm, na pewno nie przemawia przeze mnie pycha, ale poczucie własnej wartości. Zawsze jest się lekko zaskoczonym. Natomiast nie ukrywam, że spodziewaliśmy się osiągnięcia dobrego wyniku. Czy akurat tego miejsca, to nie wiem, dlatego że staramy się być gminą taką kompletną, która rozwija się w sposób zrównoważony. Kładziemy rozwój przed, na nacisk na rozwój przede wszystkim kapitału ludzkiego, ale również na rozwój gospodarczy, na rozwój ekologiczny, na rozwój przestrzenny. Jako jedna z nielicznych gmin województwa świętokrzyskiego mamy kompletny plan zagospodarowania przestrzennego. No i co tu mówić, jesteśmy absolutnym, niekwestionowanym liderem, jeżeli chodzi o przyrost ilości mieszkańców. Nawet w innych rankingach otrzymaliśmy jako gmina najlepsze miejsce do życia w województwie świętokrzyskim. To pokazuje, gdzie jesteśmy. No trudno mi tu odpowiedzieć. Oczywiście te wszystkie wskaźniki, którymi posługuje się kapituła, może nie kapituła, którym się posługuje Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej w oparciu o wskaźniki statystyczne. I gdybyśmy chcieli poszczególne analizować, to powiem tak, na pewno nie jesteśmy gminą najbogatszą, czy nawet bogatą, dlatego że nasz wskaźnik G to jest niewiele powyżej jednego. Kiedyś w latach dziewięćdziesiątych mieliśmy ten wskaźnik zero przecinek czterdzieści. Więc można sobie wyobrazić, że z takiej, takiego brzydkiego kaczątka, czyli takiej jednej z najbiedniejszych gmin województwa świętokrzyskiego, dotarliśmy po długich latach wprawdzie, bo to jest trzydzieści dwa lata, ale na całkowite, na zupełne szczyty. Co, co się sprawiło, co sprawiło? Wydaje mi się tak, że właściwa strategia rozwoju gminy. Postawiliśmy przede wszystkim na rozwój budownictwa mieszkaniowego, wykorzystując tę lokalizację, jaką mamy, i to się bardzo sprawdziło u nas, dlatego że dużo mieszkańców z Kielc, ale nie tylko, bo robiliśmy takie analizy, to jest około sześćdziesiąt procent są mieszkańcy z Kielc, pozostali to są z innych części województwa, jak również z innych części kraju. Ludzie u nas chcą mieszkać, podoba się, dobrze jest im w naszej gminie.
I to mi się wydaje, że to jest ta główna podstawa naszego rozwoju. A skoro są mieszkańcy, to wiadomo, trzeba im zapewnić tak zwaną sferę społeczną, czyli dobre szkoły, przedszkola, żłobek, również miejsca rekreacji, jak chociażby kryta pływalnia, czy zbiornik wodny, ścieżki rowerowe. Więc my to wszystko mamy. Już wielokrotnie spotykałem się z taką opinią, że gości, którzy do nas przyjeżdżają, no jesteście taką gminą kompletną. A jeden, jedna z osób nawet powiedzie tak, słuchajcie, wy to robicie wszystko to, co potrzebne jest ludziom. I wydaje mi się, że to jest również istota samorządu lokalnego. No na pewno odbieramy to, to wyróżnienie jako po pierwsze docenienie tego, co zrobiliśmy. Również to wyróżnienie pokazuje, że rozwijamy się we właściwym kierunku. No jak wpłynie, no cóż, wiadomo, że najlepiej by było zdobyć to pierwsze miejsce, nie drugie. Ale zdajemy sobie sprawę z realiów, jakie są i no na pewno nie dogonimy, jeżeli chodzi o wskaźniki statystyczne, szczególnie jeżeli chodzi o dochody gminy, która ma <laughs> miejsce pierwsze. W innych wskaźnikach możemy się starać, natomiast tutaj nie mamy szans, bo wskaźnik G jest dwa i pół raza większy niż u nas, to <laughs> w tym stuleciu pewnie nie. Naprawdę to nie te miejsca są najważniejsze. Najważniejsze jest to, że faktycznie jesteśmy dostrzegani jako gminy przez tak znakomitą organizację, jak jest Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej, z którą ja osobiście mam tę przyjemność, zaszczyt współpracować od dziewięćdziesiątego roku i to jest dla mnie ważne. No miejsca jak to miejsca. Raz się jest wyżej, raz trochę niżej, ale ważne, żeby gdzieś tam w tej pierwszej dziesiątce się utrzymać, to już będzie sukces.